No, ale się pomyliłam. W tym Stadtparku też są ludzie. Tylko siedzą sobie na trawce, w cieniu i mają rację. Dużo jest tutaj. Lepiej tutaj niż tam w prażącym słońcu na tych ustawionych krzesełeczkach. Opalają się, wypoczywają, tankują energię z ziemi bardzo dobrze. Ja tak powinnam robić każdego dnia. Wyjść do mojego Schönbrunnu, położyć się na trawie i tankować, tankować energię ziemi. A tu jest kawiarenka, w której kiedyś też czasami bywałam. No, kawiarenka jest tutaj, ale jest prawdopodobnie oblężona przez turystów i stałych bywalców. Tak, bo każda kawiarenka ma swoich stałych bywalców. Trzeba czekać na stolik. Tak ja lubię, jak tak przed nosem widzą. Nie, nie widzą, że się nagrywa. Nie widzą, ludzie są ślepi głusi. I wchodzą przed kamerę. No cóż, zakończymy wobec tego. Następny.